Właśnie dzisiaj będziemy z koleżanką sobie kręcić kołem fortuny. Chodźcie. Dobra, Hani, takie to.
Takie koło fortuny. Pomarańczowe to nie, to jest kogoś, a moje to jest żółte.
Patrzcie, ja jestem Kuba, a to jest Zosia, a pomarańczowy to jest nasz duch, który stoi tutaj.
Będziemy budować... No, niego nie widać.
Więc, o nie, zablokował mi się. Dobra, na szczęście kręcimy, Hani.
Jak wylosuję te pomarańczowe, to nie. Kuba. Dobra.
Dobra, serio?
To on będzie coś budować z klocków.
Ej, tak, dobra.
To ja idę, widzowie, muszę zgadnąć, co to jest i muszę to przynieść. On będzie ten budował. Czekamy. Dobra, widzowie. No chwilkę sobie poczekamy. Dobra, tu. Dobra. Dobra, czekamy. <laughs> Dobra, czekamy. Tak. Kuba już?
Tak, już.
Dobra, wchodzimy. Dobra, gdzie to jest? Co to może być? Ale spokojnie rzecz?
To jest takie coś, gdzie się tam pali.
Nie.
Tam gdzieś tam się pali.
Drzewo. Drzewo.
Nie drzewo, to nie jest drzewo.
Ognisko. No nie wiem. Dobra, pomyślę i muszę ci to przynieść. Kurde.
Czekaj.
Dobra, to mi to przypomina pistolet.
To jest pistolet? Hani, czy wam to przypomina pistolet?
A nie, raczej nie. Nie. Co to może być? No, podpowiedz.
Tam się pali drzewo. Łatwe takie.
No to drzewo.
Nie.
Zapalniczka!
To nie jest zapalnik.
Zapałka?
Na P.
Zapał.
P I E. Tak, piec.
Piec!
Dobra, kochani, teraz my idziemy.
Dobra.
Ciężko mega, okej?
Ciężko, dobra. Dobra.
Dobra, kochani, my ja idę do łazienki sobie.
A w ogóle, widzowie, muszę wam... Mogę tak? Nie, raczej nie, bo będzie widać ten. Dobra. Widzowie, ja buduję... Co ja bym tutaj chciała zbudować? O, ja wiem, co by zbudować. Ja bym zbudowała... O kurde. Ja bym zbudowała, widzowie, w ogóle. Co by to zbudować? A wy co widzicie? Dobra. Zbudujemy... O, to pokażemy. Pokażemy wam, co zbudujemy. Kurde. Dobra, widzowie. Budujemy. Ja wiem, co bym chciała. Kiedyś takiego to marzyłam. Ale dobra, mam to już, dobra. Dobra. No to dużo jak kolor. Zrobimy taki kolor. W ten sposób będziemy o, układać.
Dobra, widzowie, czekajcie. O. Tak. Jeszcze! To długo trochę zajmie. Dobra, widzowie. Budujemy kwiatka właśnie. To jest doniczka, nie umiem robić doniczki. Ale dobra. Musimy jeszcze raz. Kiedy teraz skończę w ogóle. Kwiatka i już. O kurde. Rozwaliłam sobie.